No i tak popatrzcie, tyle rozbierania, tyle rozkładania, żeby wyciągnąć taką małą płyteczkę ze złączem. Ale jakby tego było mało, zobaczcie, tutaj było zalanie. Tutaj jest nalot i tu w kąciku gniazda jest po prostu zaśniedziałe. Była wilgoć i było dosyć mokro tutaj. Tutaj to też widać. Jest jak najbardziej. Więc tutaj gniazda nie będę wymieniał, ale jest cała płytka dosyć niedroga, oryginalna, więc tutaj to wymienimy. Ja jeszcze się przyjrzę tym taśmom, które tutaj funkcjonują, czy one też, ale z drugiej strony, no zobaczmy, może się uda mi tutaj bez rozłączenia się na tą taśmę zerknąć. Tutaj od tej strony jest w porządku, to musiało być z tej strony jakaś wilgoć, no ale akurat od strony gniazda, także <laughs> ładowania, także to yy, sprowadzam płyteczkę i sprawdzimy wówczas, czy nam bateria się ładuje. Mógłbym sobie ją podłączyć nawet tutaj gdzieś yy, na zewnątrz do ładowania i, i w pająku podłączyć, sprawdzić, czy wyświetlacz nam przetrwał to zdejmowanie, bo to, że cały i nigdzie nie jest naruszony, to nie oznacza, że przetrwał, ale może, powiedzmy sobie szczerze, że może, może to się, mam nadzieję, że to się udało, a nie może, tam, może. Musowo, musowo. Także na dzisiaj to by było koniec. Mm, już nic dzisiaj więcej chyba nie zdążę zrobić. Jest dwudziesta druga dwadzieścia trzy, naprawdę oczy mnie już bolą. Mm, zważywszy na to, że od godziny y, praktycznie piątej już zaczynam patrzeć w te rzeczy. No troszkę później, bo jeszcze piesek na dwór i muszę z Shilą troszkę po, pobajerować. Także, także to mm, troszeczkę później się wszystko zaczyna. Wstaję o tej samej porze, ale wszystko się później zaczyna, bo muszę jej właściwie uwagę też poświęcić. Cóż, cały dzień praca przed komputerem, oczy naprawdę męczy i potem wracam tutaj i robię dla Was elektronikę. Także to naprawdę trzeba być twardym i ze stali. Ale można i spać i odpocząć, zregenerować. Także życzę Wam dobrej nocy. Ahoj!